Hej, hej, cześć, moi drodzy, witam was w drugim dniu Summer Sale na GOG.com. Słuchajcie, tutaj, jak widzicie, jest pasek postępu. Mam już 7000 expa. I już tutaj możecie sprawdzić swój postęp. Już wam mówię, o co chodzi. A więc tak, mamy darmową grę, którą dostaliśmy za pierwszy dzień na początku. I tutaj macie różne kroki, które pozwolą wam gromadzić exp. To jest Procrastinator. Dodaj 10 gier do twojej listy życzeń. 500 expa dostajecie za to. Poster Child, share. Udostępnijcie Summer Sale na Twitterze lub Facebooku 500 expa. Certified Goglin. Za założenie konta na GOG.com 1000 expa. Nawet jeżeli już żeście mieli konto na Gogu, dostaniecie to. We need a bigger log. Tutaj dwuetapowe logowanie się za zrobienie tego 500 expa. Aktywowanie tego w swoim profilu 500 expa. Infinity and Beyond. Is it GOG Galaxy? Czyli zalogowanie się w GOG Galaxy, w kliencie GOG Galaxy 500 expa. I tutaj za zalogowanie się 5 dni z rzędu 100 expa. Tutaj jest daily check-in, to tego jeszcze nie zrobiłem, to zrobię to teraz. I tutaj next i 100 expa dostałem. Check-in available in 20, prawie 4 godziny. Dobra. Ok. Słuchajcie, i wczoraj kupiłem sobie grę This War of Mine. Zawsze ją chciałem mieć, gra polskiego studia i ona kosztuje koło 20 złotych. Mówię koło 20, bo to przelicznik jakiś tam, ja płaciłem w funtach za nią. I za nią, moi drodzy, za ten zakup dostałem 5000 expa, co daje mi w sumie 8000 expa. I odblokowałem tą grę Spelunky, Spelunky. Następna jest za 15 tysięcy expa Gabriel Knight. Gabriel Knight. I za 30 tysięcy expa następna, jeżeli coś tam pokupicie. Check-in, dobra. Back to sale. Zobaczymy, co to dzisiaj jest. Kerbal Spaces za 18 funtów. To mam The Vanishing of Ethan Carter, to mam 3,79, czyli też koło 20 zł.
Homeworld Remastered Collection 13,5 funta. Stalker Pack za 8,77, ale tu mam chyba tylko Cień Czarnobyla chyba nie mam. Nie wiem, czy można to kupić. Star Wars. Zresztą zobaczmy. Stalker, Stalker. Wiem, że na Steamie mam też jakieś Stalkery. Clear Sky mam tylko. Call of Pripyat 3,49, Stalker Shadow of Chernobyl. Być może kupię sobie to dzisiaj. Zobaczymy. Także słuchajcie, zapraszam Was na GOG.com i logujcie się, zdobywajcie expa, kupujcie gry. Jakieś okazje będą. Dostaniecie jakieś darmowe gierki. A tymczasem cześć, trzymajcie się. Na razie.